Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. Jest legenda, jest legenda, druga legenda pod rząd, to po prostu coś, w co nie mogę uwierzyć. Tak jak przez cały tydzień moim maksymalnym stardropem był bardzo rzadki, tak tutaj w tym momencie odpalam się z legendami. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Pochwalcie się w komentarzach, czy w tym tygodniu, w ciągu najbliższych dni, jakie minęły, mieliście jakieś legendarne, tudzież mityczne stardropy i co z nich wydropiło. Co to będzie? Co to będzie? To jest skin do Squeaka, księżycowy królik Squeak. Oczywiście, że biorę, to są podwójne stardropy, więc mamy epika. Mamy epika, może coś fajnego, może coś, co mi się spodoba. Kredyty! Kredyty biorę zawsze, kredyty biorę w ciemno, się nie zastanawiam. No po prostu żyć, nie umierać. Ale co to? Pojawił się kolejny stardrop, kolejna szansa, zobaczymy, co z tego wyniknie. Rzadki, bardzo rzadki i taki już zostanie, niech to będzie coś fajnego, podwajacze. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.